Cześć, dzisiaj eksperymentalnie trochę inna formuła niż zwykle, czyli omówienie artykułu. To jest The Illusion of Thinking, Understanding the Strengths and Limitations of Reasoning Models via the Lens of Problem Complexity pracowników Apple'a. Oni się tutaj zajęli przetestowaniem tych modeli reasoning, czyli jeżeli używacie dość dużo L L M-ów, to zauważyliście pewnie, że od kilku miesięcy pojawiły się takie opcje deep thinking i tak dalej. I tutaj w tym artykule przetestowali właśnie różne modele, żeby ocenić, kiedy i czy naprawdę to deep thinking pomaga. One są tutaj w różnych modelach, tutaj właśnie są wymienione podświetleniem, czyli to jest to O jeden, O trzy, DeepSeek R jeden, Claude trzy siedem Thinking. Oni się skupiają głównie na DeepSeeku i na Claudzie, chyba dlatego, że do nich jest lepszy dostęp. Oni to oceniają na podstawie takich, powiedziałbym, gier logicznych. Tutaj w artykule to jest nazywane puzzle coś tam. Jednym z przykładów to są te takie tutaj właśnie pegi na wieżach Hanoi. Dalej są wyjaśnione, pokazane trzy inne gry, do tego zaraz dojdziemy. No i ich zdaniem to jest lepszy sposób testowania skuteczności właśnie tych modeli z wnioskowaniem niż zadania matematyczne. Modele z wnioskowaniem no to są takie modele, których mimo że jest jeden prompt, to on jakby krąży, bo prawda, może sami stosowaliście taki zabieg, żeby wyniki z jednego modelu wrzucać drugiemu, żeby sprawdzać, czy są poprawne. Więc te modele typu reasoning generalnie mają to, powiedzmy, wbudowane. Takie jest ich działanie, żeby to po prostu od razu robić i krążyć w jakiś sposób po tych danych. No i teraz generalnie wyniki tego artykułu mówią, że dla prostych problemów standardowe L L M-y są ok i mają dobre wyniki. Dla problemów o średniej złożoności te modele z myśleniem, z wnioskowaniem są lepsze, natomiast dla problemów z dużą komplikacją one też już nie wyrabiają. No, czyli możemy właściwie zakończyć filmik, wy się możecie rozłączyć, dać łapkę do góry, zasubskrybować i koniec, prawda? No ale jeżeli ktoś jednak jest ciekaw tego, w jaki oni sposób doszli do tego, no to yy, idźmy dalej. No, więc tutaj jest też jakiś jeszcze taki właśnie przykład z literatury na tych zadaniach matematycznych. Oni tego nie chcą stosować, powołują się tutaj tylko na badania innych osób. Tutaj mamy te przykłady tych czterech właśnie gier logicznych, czy też puzli, czy środowisk puzzlowych, tak to jest tutaj można by przetłumaczyć, czyli to są właśnie te wieże Hanoi, gdzie trzeba odpowiednio przekładać pojedyncze te dyski, żeby wszystko przenieść stąd tutaj, w jak najmniejszej liczbie ruchów. Tutaj takie warcabowa gra, przekraczanie rzeki, gdzie tam, prawda, jest łódka, w której się tylko dwie rzeczy mieszczą i trzeba pływać w tą i z powrotem i tak dalej. No i takie te tutaj klocki, wieża z klocków. Tutaj to jest omówione. No i tu mamy właśnie tą, chyba to jest właściwie najważniejsza ilustracja. Mamy te jakby trzy strefy. Strefa żółta to jest ta strefa complexity, czyli w tym przypadku na przykład Tower of Hanoi liczby tych dysków, czyli trzy, to jest tak jak było na ilustracji. I z takim rozwiąza- z takim zaawansowaniem problemu radzi sobie zwykły L L M równie dobrze co ten Thinking, prawda? Tutaj na tej ilustracji, której ja teraz myszką pokazuję, no to jest porównanie Claude'a trzy siedem z i bez tego Thinking. Poniżej są dwa DeepSeeki, R jeden i V trzy. V trzy to jest ten bez Thinking, R jeden to jest ten z Thinking. Kolejna strefa niebieska, czyli to jest od właśnie mniej więcej czterech do dziesięciu tych dysków na wieży, żeby je przenosić w pojedynczych ruchach. Jest istotna różnica, że te modele z Thinking, z Reasoning sobie lepiej radzą. No i strefa czerwona to jest strefa, prawda, śmierci sztucznej inteligencji, gdzie te algorytmy sobie już nie radzą. Ja szczerze mówiąc nie znam tej gry, więc nie wiem, jak to jest w wypadku ludzkiej inteligencji, no bo to już jest rzeczywiście chyba dość duże zaawansowanie tego problemu. Dobrze, przejdźmy tutaj do rozwiązań. Oni tutaj stosują właśnie taką miarę Passed K Performance, czyli to jest, to nie jest miara poprawności językowej, taka metryka tekstowa, jakie się zazwyczaj w N L P stosuje, czyli ile słów jest do siebie zbliżonych. No bo to jest zadanie logiczne, prawda? Więc tutaj nie o to chodzi, żeby porównywać podobieństwo słów, tylko to, czy zostało osiągnięte funkcjonalny cel. Ta metryka jest chyba głównie związana z generowaniem kodu przez modele. No ale tu w tym przypadku jest tej interpretacji, powiedzmy, wygranej w grze.
I tu są porównane właśnie te różne komplikacje i ilości y, tokenów. I tak, wszystkie modele pokazują właśnie zbliżony taki wzorzec, jeśli chodzi o kompleksowość problemu, to znaczy zgodnie z intuicją y, dokładność spada, gdy kompleksowość problemu rośnie, co oczywiście jest jakby no uzasadnione aż do pewnego, aż do poziomu zera, gdy już po prostu problem jest zbyt skomplikowany, co właściwie no potwierdza to, że ich y, metoda działania jest y, dobra. Jeżeli to byłyby jakieś takie nienaturalne tutaj zmiany, no to by świadczyło o tym, że y, systemowo to jest źle ułożone. Tak, no i tutaj to mamy właśnie pokazane, jak te różne rodzaje modeli, czyli y, fioletowy DeepSeek, taki powiedzmy żółtawy to jest Claude z myśleniem, yy, że one wszystkie mają tą mniej więcej podobną tendencję, prawda? Jedne są lepsze, drugie gorsze, ale jakby ogólne zjawisko, co się dzieje, gdy rośnie kompleksowość, jest y, to samo. Tak, no i tutaj oni opisują, co dokładnie robią, czyli y, oni analizują nie tylko wynik, ale też analizują przebieg tego myślenia. Tam może widzieliście, jak, znaczy na pewno widzieliście, jak stosowaliście te głębokie myślenia, że te modele też pokazują y, sam proces, y, co robią w trakcie tej analizy. No i oni tutaj też to analizują. To, co też zauważyli, to jest to, że dla tych prostszych problemów właśnie te modele y, myślące, te, znaczy te wnioskujące, one często mają tak naprawdę gorsze y, wyniki. Pojawia się idea overthinkingu, czyli poprawne rozwiązanie jest odrzucane, ponieważ zaczyna ten algorytm myśleć i analizować nad różnymi innymi rozwiązaniami. Yy, No i tutaj jest właśnie pokazany ten rozkład. To są dość skomplikowane yy, ilustracje. Może ja to spróbuję trochę przybliżyć. O, tak. Yy, Więc tutaj mamy kompleksowość, czyli liczba tych właśnie talerzy, na przykład w wypadku tych wieży Hanoi. Tutaj jest, y, która jest pozycja w tym myśleniu, czyli to jest jakby, i to jest znormalizowane, czyli tak właściwie mm, to powinny być tutaj wartości moim zdaniem procentowe, to by było trochę naturalniejsze. I czerwony krzyż i linia, no to są y, niepoprawne. Y, Te zielone fajeczki to są poprawne i tu jeszcze jest też dodatkowo rozkład, to znaczy te, te dwa punkty tutaj to jest y, średnia, natomiast jest też pokazany jako ten taki cień cały rozkład. No i tu właśnie widzimy, że dla tych małych kompleksowości, trochę wbrew intuicji, y, te poprawności są y, niżej. Y, I później następuje takie przegięcie i dla tych bardziej złożonych y, problemów one y, jest większe prawdopodobieństwo właśnie poprawnej odpowiedzi. Cofnijmy sobie normalny rozkład. Kolejna, kolejny element eksperymentu, który zrobili, to w prompcie podawali tak naprawdę opis algorytmu, który należy stosować, żeby zrobić to dobrze. E, I generalnie to wcale raczej tutaj nie pomogło jakoś wybitnie. E, To są właśnie tutaj te ilustracje A i B. Yy, Więc w jakimś sensie A I zignorowało to, że podano rozwiązanie, tylko szukało go i tak. No i dochodzimy do konkluzji, więc yy, dajcie znać, czy taka forma tutaj dodatkowo na kanale yy, się Wam podoba, jest przydatna, to wtedy właśnie może dla odmiany w weekendy postaram się dodawać takie analizy artykułów. A oczywiście te moje własne opracowania albo wywiady w środy będą dalej. E, Więc czekam na komentarze, czekam na lajki. Jeśli będzie ich odpowiednio dużo, to e, wkrótce pojawi się omówienie kolejnego artykułu. Dzięki i do usłyszenia.